Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Szkoła średnia imienia Jana Pawła drugiego była miejscem spokojnym, choć czasem aż nazbyt przewidywalnym. Codzienność wyznaczały dzwonki na lekcje, zapach pasty do podłóg i echo kroków nauczycieli w długich korytarzach. Ale tamtego marcowego dnia coś drgnęło w tym uporządkowanym świecie. Wszystko zaczęło się na sali gimnastycznej, gdzie szkolna sekcja karate trenowała do pokazów z okazji Dnia Otwartego. Trenerka była nieobecna, więc komendę przejął Alan, osiemnastolatek z czarnym pasem, samozwańczy lider grupy i niekwestionowany król ego. Trzymaj gardę wyżej, Filip. Albo nie przychodź więcej na zajęcia. Krzyknął Alan, przewracając oczami. Filip spuścił wzrok. Był nowy, trochę niezgrabny, ale zdeterminowany. Inni milczeli, przywykli do tyranii Alana. Po godzinie przerzucania się kopnięciami i komendami po japońsku, sala opustoszała. Pozostał tylko Alan, który trenował ciosy w lustro. Wtedy wszedł do sali ktoś, kogo Alan zupełnie nie oczekiwał, woźny, pan Marek. Mężczyzna w wieku około pięćdziesięciu lat, z łysiną, siwą brodą i lekko przygarbioną sylwetką. W ręku miał mop i wiadro. Oho, czas sprzątać. Rzucił z lekkim uśmiechem. Alan skrzywił się. Nie lubił Marka. Uważał go za nieistotnego, jak tapetę zawsze obecnego w tle, ale bez znaczenia. Wiesz, Mareczku, zaczął Alan, celowo zdrabniając imię, może byś się trochę rozruszał, co? My tu robimy prawdziwy sport, nie tylko machanie mopem. Pan Marek nie odpowiedział od razu. Spokojnie postawił wiadro i mop pod ścianą, otarł dłonie o spodnie i spojrzał prosto na Alana. Chcesz mi coś udowodnić? Zapytał. Alan zarechotał. Tylko się zastanawiam, czy dałbyś radę wytrzymać choć trzy sekundy na macie z kimś takim jak ja. Marek zmrużył oczy. Wiesz co, chłopcze, powiedział powoli, mam za sobą więcej sparingów niż ty dni w tej szkole. Ale nie jestem tu od pokazywania, tylko od zamiatania. A więc tchórzysz? Alan złożył ręce na piersi. Nie, po prostu wiem, kiedy warto używać siły, a kiedy rozumu, odparł Marek, zbierając mop. Ale skoro ci tak zależy, jutro o siódmej rano. Bez publiki. Tylko ty i ja. Alan zaniemówił na chwilę, zaskoczony, że jego prowokacja odniosła taki skutek. Zgoda, ale nie płacz potem do dyrekcji, że cię ktoś rzucił na matę. Zobaczymy, kto będzie płakał, odparł Marek, odwracając się na pięcie. Gdy wyszedł, Alan stał przez chwilę nieruchomo. Coś w tym spojrzeniu nie pasowało do obrazka zmęczonego woźnego. Było jakby zbyt spokojne. Jak u kogoś, kto już raz wygrał tę walkę, tylko dawno temu. Alan odrzucił wątpliwości. Stary zardzewiały gość, pomyślał.
To będzie łatwe. Nie miał pojęcia, jak bardzo się mylił. Sala gimnastyczna o siódmej rano była pusta i chłodna. Echo każdego kroku odbijało się od ścian jakby z przesadą. Alan wszedł pewnym krokiem, w stroju do karate, z czarnym pasem ciasno zawiązanym. Rozgrzewał się w ciszy, oczekując, że Marek w ostatniej chwili się wycofa. Ale dokładnie o siódmej drzwi się otworzyły. Pan Marek wszedł spokojnie. Miał na sobie zwykły, ciemny dres i stare trampki. Wyglądał bardziej jak ktoś, kto idzie pobiegać po lesie, niż jak przeciwnik do walki. W ręku trzymał termos z kawą. Przyszedłem, bo obiecałem, powiedział, odstawiając termos. Ale to tylko pokazowe. Rozumiemy się? Alan kiwnął głową, choć w głębi siebie nadal traktował to jak szansę na publiczne upokorzenie woźnego. Nawet jeśli nie było widzów, zawsze można było nagrać i pokazać potem innym. Zaczynamy? Zapytał Alan, przyjmując pozycję. Marek spojrzał na niego, wciąż stojąc prosto. I dopiero wtedy, powoli, ugiął kolana, przesunął ciężar ciała i przyjął postawę nie książkową, nie akademicką, ale starą. Tą, której nie uczą już nigdzie. Alan ruszył pierwszy, próbując zmylić przeciwnika serią szybkich kroków i lekkich ciosów. Marek nie reagował. A potem błysk. Ruch był tak szybki, że Alan nie zauważył, kiedy znalazł się na podłodze. Nie bolało. Bardziej szok. Marek nie użył siły, tylko wykorzystał moment i wagę ciała przeciwnika. Alan zerwał się, nie mówiąc nic. Spróbował ponownie, tym razem ostrożniej. Ale efekt był ten sam. Znowu wylądował na podłodze. I znowu. I jeszcze raz. Po trzydziestu sekundach, leżąc po raz czwarty, Alan uniósł rękę. Dość, powiedział cicho. Marek wyprostował się. Spojrzał na niego z czymś, co mogło być współczuciem. Sztuki walki nie są po to, żeby dominować słabszych, powiedział spokojnie. Tylko żeby kontrolować siebie. Kiedyś, dawno temu, też myślałem inaczej. Alan usiadł. Po raz pierwszy wyglądał na zagubionego. Kim, kim pan był? Zapytał. Marek się uśmiechnął. Woźnym, odpowiedział. Od piętnastu lat. I to mi odpowiada. Wstał, sięgnął po termos i podniósł mop, który opierał się o ścianę. Nie będziemy tego powtarzać. Ty się ucz. Ja mam jeszcze podłogę do umycia. I wyszedł. Alan siedział długo w milczeniu. Nikt się o tym nie dowie. Nie będzie nagrania, nie będzie chwały. Ale coś się zmieniło. Może pierwszy raz w życiu zobaczył prawdziwą siłę, taką, która nie potrzebuje widowni. Od pamiętnego sparringu Alan chodził jakby przyciszony.
Nie był już klasowym królem siłowni ani duszą sekcji karate. Koledzy myśleli, że może coś mu się stało, ale prawda była prostsza, dostał lekcję, której nie potrafił wymazać z pamięci. Woźny, pan Marek, nie wspomniał już ani słowem o tamtym poranku. Pracował jak zawsze, mył podłogi, nosił krzesła, odklejał gumy spod ławek. Jakby nigdy nic. Jakby nie rzucił czarnego pasa na matę cztery razy w trzydzieści sekund. Dla Alana to było nie do zniesienia. Potrzebował wiedzieć więcej. Nie tylko jak to zrobił, ale kim był. Po lekcjach podszedł do niego znowu. Panie Marku. Proszę. Tylko jeden raz. Proszę mi coś wytłumaczyć. Nie, odparł bez emocji. To, co miałem powiedzieć, już powiedziałem. Ale dlaczego pan nie trenuje? Nie uczy? Mógłby pan prowadzić szkołę, sekcję, dojo, cokolwiek. Alan prawie krzyczał. Marek odłożył mop. Usiadł na niskiej ławce przy sali. Bo już to robiłem. I nie przyniosło mi to spokoju. Trenowałem chłopaków takich jak ty. Dawałem im wszystko, co miałem, technikę, dyscyplinę, serce. A oni, nie wszyscy byli gotowi. Jeden z nich wykorzystał to, czego się nauczył. Źle? Bardzo źle. Alan zamilkł. Czuł, że wchodzi w historię, której nie powinien słuchać. Po tamtym wieczorze złożyłem przysięgę, że nigdy więcej nikogo nie nauczę. Dokończył Marek. I trzymam się tego. Ale ja nie jestem tamtym chłopakiem, powiedział cicho Alan. Może nie. Ale ja już nie jestem tym samym nauczycielem. Jestem woźnym. I to mi wystarcza. Marek wstał. Wziął mop i temołuz. Naucz się jednej rzeczy, Alan, nie każdy mistrz musi mieć uczniów. Czasem największą siłą jest to, żeby nie przekazywać dalej tego, co może ranić. Odwrócił się i poszedł. Tym razem naprawdę jak cień. Alan został sam. Poczuł pustkę, ale i coś więcej, coś, co nie przypominało porażki. Być może był to pierwszy raz w jego życiu, kiedy musiał poradzić sobie bez mentora, bez instrukcji. Musiał zrozumieć siłę nie przez powtarzanie ruchów, ale przez ich zaniechanie. Tego dnia nie trenował. Usiadł na ławce i po prostu pomyślał. Lata później Alan już nie trenował regularnie. Skończył studia, pracował jako fizjoterapeuta w małej klinice na obrzeżach miasta. Miał własne życie, bez pasów, bez medali. Ale zawsze w szufladzie biurka trzymał złożony w pół, pożółkły wydruk starą gazetę z krótkim artykułem o lokalnym instruktorze sztuk walki, który porzucił dojo po tajemniczym incydencie. Pod artykułem ręcznie ktoś dopisał: Nie ucz tego, czego nie jesteś w stanie zatrzymać.
M? Nie miał pewności, ale czuł, że pismo należało do Marka. Szkołę, gdzie kiedyś wszystko się wydarzyło, dawno już zamknięto. Nowy kompleks sportowy wybudowano parę kilometrów dalej. Ale w tamtej starej sali, gdzie stali kiedyś naprzeciw siebie chłopiec i woźny, coś się zmieniło nieodwracalnie. Alan nigdy więcej nie spotkał Marka. Nie znalazł go w żadnym dojo, nie pojawił się na żadnym turnieju. Może wyjechał. Może po prostu naprawdę wycofał się ze świata. Ale czasem, kiedy Alan widział młodego chłopaka zbyt pewnego siebie, zbyt głośnego, zbyt skupionego na sile, podchodził. Nie uczył go ciosów. Tylko mówił. Wiesz, że siła to nie pięść, tylko wybór? I choć nie był mistrzem, nie miał pasa ani tytułów, zostawiał ślad. Taki sam, jaki ktoś kiedyś zostawił w nim.